Jakiś rok temu nagrałem dla Was materiał top 10 sportowych motorów 125, więc teraz po roku mam dla Was drugą część, tak samo z motorami klasy 125. W tym materiale będą motory nie tylko, można powiedzieć, niemieckie, które są najczęściej sprowadzane właśnie do nas do Polski, tylko polecimy troszkę motorami, które są bardziej popularne w Anglii, Wielkiej Brytanii, itp. itd. Więc dajcie subika, łapkę w górę i zapraszam do oglądania. Na 10. miejscu naszej listy ląduje Lexmoto Adrenaline. Motor ten jest przeznaczony dla nastolatków. Jest to supermoto, w którym silnik o pojemności 125 jest chłodzony powietrzem. Jest on jednocylindrowy i czterosuwowy, czyli jest po prostu ekonomiczny. Generuje on moc 11 koni mechanicznych, czyli też jakoś niezawrotnie mało. Co ciekawe, warto też wspomnieć, że był on kiedyś montowany w starych Suzuki GSX 125. Na 9. miejscu ląduje Lexmoto Venom. Jest to jeden z najtańszych i przy tym też najlepiej sprzedających się motocykli tej marki. Posiada on odtwarzacz MP3 i radio. Głośniki znajdują się na zbiorniku paliwa. Generuje on moc 11 koni mechanicznych. Na stronie producenta możemy go znaleźć za 6669 zł. Motocykl ten jest bardzo oszczędny, bo jego spalanie wynosi 3,5 litra na 100 km. Na ósmym miejscu naszej listy ląduje KTM Duke 125. Bardzo popularny naked od marki KTM posiada silnik, który generuje 15 koni mechanicznych. Jego spalanie wynosi zaledwie 3,3 litra na 100 km. Żeby go dorwać, niestety będziemy musieli przygotować około 10 tysięcy złotych. Nie będę dawał jakoś dużo informacji na temat tego motocykla, bo tak naprawdę jest to bardzo popularna jednostka tej klasy, więc większość osób, która szuka po prostu motocykla klasy 125, już zna dużo informacji na temat tego modelu. Na siódmym miejscu ląduje już bardzo popularny Suzuki GSX-R 125. Jego silnik generuje moc w wysokości 15 koni mechanicznych. Motocykl na tej liście spalający najmniej, czyli 3,1 litra na 100 km. Niestety jego cena jest dosyć duża, bo wynosi 19 tysięcy złotych na stronie producenta. Choć rocznik 2017 można już wyrwać na eBayu za około 13 tysięcy złotych.
Na szóstym miejscu ląduje, można powiedzieć, brat motocykla, który pojawił się miejsce wcześniej, czyli Suzuki GSX-S. Jest to silnik przeniesiony dosłownie z GSX-R, tylko po prostu do budy w Nakedzie. Generuje on tak samo 15 koni mechanicznych, spalanie też wynosi 3,1 litra, lecz kosztuje on minimalnie mniej, bo na stronie producenta wyhaczymy go już za 18 tysięcy złotych, lecz na eBayu już roczniki nawet 2019 chodzą już za około 13 tysięcy. Na miejscu numer 5 ląduje młodsza siostra R6, czyli Yamaha XZF R125. Silnik, który jest tam wsadzony, generuje 15 koni mechanicznych. Jego spalanie, podobnie jak w Gixie, wynosi 3,1 litra na 100 km. Niestety jest on troszeczkę droższy, bo na stronie producenta będziemy musieli za niego zapłacić 22 tysiące złotych. Na eBayu można znaleźć rocznik 2019 w cenie 19 tysięcy złotych, lecz na popularnych nawet w Polsce stronach do sprzedaży można go wyhaczyć koło 8-10 tysięcy złotych. Lecz będą to roczniki minimalnie starsze. Czwarte miejsce na naszej liście zajmuje Lexmoto LXR 125. Silnik w tym motorze generuje moc 12 koni mechanicznych. Na stronie producenta możemy go kupić za około 10 800 zł. Na eBayu chodzą roczniki 2020 podobnie. Jest to motor, który na polskim rynku jest dosyć trudny do znalezienia, więc niestety w tym przypadku będziemy musieli się bawić w sprowadzanie z innego kraju. Na trzecim miejscu ląduje Honda Monkey. Silnik, który posiada ten motocykl, generuje nam 9 koni mechanicznych. Za ten motocykl zapłacimy jedyne 3700 funtów. Jak na mały motocykl przystało, jego spalanie na 100 km wynosi zaledwie 2,4 litra. Drugie miejsce zajmuje bardzo popularny motocykl, czyli Yamaha MT-125. Silnik, który został zamontowany w tej 125, generuje nam 15 koni mechanicznych, spalanie oscyluje około 3 litrów na 100 km. Niestety, jeśli będziemy chcieli kupić nowy motocykl ze strony producenta, będziemy musieli zapłacić około 22 tysięcy złotych. Lecz starsze modele tego motocykla możemy znaleźć już na OLX-ie na przykład za 10 tysięcy złotych.
I wreszcie pierwsze miejsce, które zajmuje Honda CB125R. Silnik zamontowany w tym motocyklu generuje, jego spalanie też oscyluje około 3 litrów na 100 km, lecz za kupienie nowego motocykla będziemy musieli zapłacić około 19 tysięcy złotych. Lecz na OLX-ie starsze modele już chodzą około 15 tysięcy złotych. Na tą chwilę to już koniec. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, komentarz na przykład z filmem, który chciałbyś zobaczyć. No i w sumie to tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.